I jest fantastycznie, kurwa.
Jak ja już tu haki trenuję.
<laughs> Jedynym argumentem jest, kurwa, stary trzymanie gardy przed monitorem.
Nie, dobra, słuchajcie. Słuchaj, teraz już tak na poważnie.
No, twój kolega leży, jesteś sam, a nas jest 15.
No dobra, że...
Wkurwić was? Ciebie?
Nie, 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 nie. Ja mam zakładników dwóch, tak? Dokończmy to.
Elo.
Wstał. O, dobrze, że kurwa. Widzisz, jednak wstał.
Co?
No.
Stary, ale ty wiesz, że ty szans nie masz, bo nas jest 15, a ty jesteś kurwa sam?
No dobra, dobra, dobra. No dobra, ale no to kurwa, dokończmy.
O, już jesteś z kolegą, o, unlucky.
Dokończmy ten napad. Ale ja nie chcę z tobą rozmawiać, daj jakiegoś innego, bo ty sobie kurwa jaja robisz.
Co?
Nie chcę z tobą rozmawiać.
Ja?
Tak, ja nie chcę z tobą rozmawiać. Jak jakiś inny podejdzie policjant. Słyszysz?
Stary, no, kurwa.
Co stary?
Nie, nic.
Dobra, bo ja nie wiem, jak to się kurwa dogadujemy, bo ja już...
My się nie dogadujemy właśnie, stary.
Jak to się nie dogadujemy?
Nie dogadujemy się.
No ja mam zakładników dwóch, tak?
No i co?
No i... A, no to macie to wszystko w dupie, tak?
Nie, czemu?
Nie wiem, z tą się kurwa gadać nie da, chłopie. Idź ty kurwa baranka w ścianę zajeb, bo już się cię słuchać nie da.
Zaraz kurwa ty zajesz.
No dobra, dobra.
Dobra, stary, sprawa jest taka, ty chcesz kurwa negocjować za tych zakładników, czy co?
Tak, bo ale jak ty masz, bo sobie takie kurwa jaja robił, nie wiem, jakaś garda przed monitorem.
Kto se jaja robi? Jakiś funkcjonariusz zły?
No ty!
Który to kurwa jaja sobie robi?
Ty!
Ja jaje czeka, kurwa!
Kurwa.
Pierdolnięty.
On jakiś naćpany kurwa, czy co?
Panie.
Witam obywatela! Który cwaniaczek se jaja robi? Z tej strony 200 numer odznaki.
Ja pierdolę, nie wytrzymam, kurwa.
Mój numer odznaki 200, Lewis Dick.
Pamiętasz?
Co się dzieje w środku?
W środku nic się nie dzieje, kurwa.
Jak to? Co ty kurwa, przecież mówię, że widzę, że stoisz w masce. Czemu twój kolega maski nie ma? I stary, pokaż twarz.
No bo to jest idiota, nie wiem, kurwa.
Nice ogarniasz. Nice ogarniasz, że ty maski nie masz.
Ale nie, ja do niego się nie przyznaję, bo to jest upośledzony człowiek.
Ej, Lewis. Lewis.
Za zero się wyjebałeś.
Czekaj, pierdolę mu.